Akcję układania żywego krzyża zorganizował Tomaszowski Oddział PCK. Polegała ona na zebraniu jak największej ilości osób, które ubrane w czerwone koszulki i odpowiednio ustawione stworzyły krzyż, symbol organizacji. Akcja odbyła się na placu Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Tomaszowie z okazji Święta Organizacji Czerwonokrzyskiej, Światowego Dnia Czerwonego Krzyża i Czerwonego Półksiężyca.
Pani Basiu, czego dotyczyła dzisiejsza akcja?
W dniu dzisiejszym obchodzimy 150-lecie Organizacji Czerwonego Krzyża i Czerwonego Półksiężyca. W dniu dzisiejszym obchodzone jest również święto założyciela Czerwonego Krzyża, Henryka Dunanta. Jest to dla nas dzień, w którym dziękujemy przede wszystkim swoim członkom, wolontariuszom, darczyńcom, wszystkim sympatykom. Ubierając się na czerwono, układamy żywy czerwony krzyż. To jest taka nasza forma w Tomaszowie, przynajmniej zachowana od kilkunastu lat.
Ale coraz więcej osób bierze udział w tej akcji.
Ja bardzo się cieszę. Zauważyłam znaczny wzrost naszych przedszkolaków, bo to od najmłodszych lat staramy się dzieciom przybliżać pierwszą pomoc, zachowania pozytywne i takie zachowawcze w stosunku do narkotyków, do akcji AIDS. Te akcje są już prowadzone w najmłodszych grupach wiekowych. My jesteśmy z tego bardzo dumni, że 8 przedszkoli prowadzi program ratowniczek. To jest coś wspaniałego, bo oglądamy to w telewizjach ogólnopolskich, że gdzieś w przedszkolu dzieci się uczą, a u nas w rejonie tomaszowskim to jest przynajmniej standard od 10 lat, którym się nie chwalimy, bo robimy to po cichu i spokojnie.
Po ułożeniu żywego krzyża zrobiono wspólną fotografię. Tomaszowscy strażacy przygotowali też dla uczestników akcji pokazy gaśnicze.